Kupujemy biedroniaki, skanujemy ze skanerem. Idziemy. Teraz otwieramy biedronkę i będziemy sprzedawać arbuzy. Co tutaj jeszcze jest? O, mamy portfel.
Masz portfel.
No, chowamy tu hajs.
No.
Idziemy. Co tu jeszcze ciekawego? O, pizzę kupimy, będzie jutro na obiad pizza.
No. Jeszcze masz drugi sklep Biedronka.
Do tego jajka. Do tego wiem o tym.
Tato.
Do tego jajka są.
A.
Kupimy. Będzie na zakupy.
Tam możemy sklep otworzyć.
Chodź. Zobaczymy tutaj, co jeszcze można.
Tylko nie wywal.
O, tutaj jest. Co to jest? Biedronka kolejna.
No.
Kolejny sklep otworzymy na trzydziestolecie.
Pa.
Co tu ciekawego jeszcze?
Od razu na czterdziestolecie jakiś otwórz.
Może być. Nie ma już. Nie ma.
Nie ma, powtórz.
No to jeszcze jeden sklep otworzymy. Dwa sklepy. Czekaj, krzywiesz.
Czekaj.
Dwa sklepy.
Tato, masz jeszcze jeden, czekaj, chyba.
Jest jeszcze? O, to otworzymy trzeci sklep.
Taki. <laughs> To na sześćdziesiąt, na sześćdziesięciolecie.
Mhm. I tyle jest. Już.
Nie, czekaj, ma, masło.
Jeszcze masz coś?
Nie. Rybę masz.
O, tego nieśmy nie mieli. To jest margar... Mas... A, otwieramy rybę. Będziemy jedli rybę w konserwie.
Co? Jajka, wszystko.
No, to już wszystko. I tyle. I bierzemy ich na zakupy.
<laughs>